W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Turcji, do miejscowości Bursa. Chciałbym Państwu pokazać Koza Han, po turecku Koza Hani, dosłownie zajazd jedwabnego kokonu. To historyczny karawanseraj Han w Bursie. Znajduje się w samym sercu historycznej dzielnicy targowej miasta. Bursa, pierwsza stolica Imperium Osmańskiego, była także centrum produkcji i handlu jedwabiem.
Türkler gelmiş. on beş buradan gelmişler.
Szczególnie w wieku od czternastego do szesnastego w centrum miasta zbudowano dużą liczbę obiektów handlowych, takich jak Han, karawanseraj, bazary, zadaszone targi i bedesten, tworząc główną strefę działalności gospodarczej. Co najmniej trzynaście z tych budowli przetrwało do dzisiaj, pomimo licznych trzęsień ziemi. To właśnie tutaj, obok starego meczetu Orhan Gazi, sułtan Bajezyd drugi nakazał budowę Koza Han w lutym lub marcu tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego roku. Architektem był Abdul Ula bin Pulat Shah, a budynek otwarto we wrześniu tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dzięki systemowi W A K dochody Han były przeznaczone na finansowanie i utrzymanie kompleksu meczetowego Bajazyda w Stambule.
Jako karawanseraj Han zapewniał zakwaterowanie zagranicznym kupcom, magazyny dla ich zwierząt i towarów, mieszkania dla warsztatów rzemieślniczych i biura dla prowadzenia interesów. Koza Han był jednym z największych i najważniejszych budowli w Bursie. Na początku szesnastego wieku w tym budynku mieściło się biuro przedstawiciela handlowego Medyceuszy Florenckich. Przez całą swoją historię było to centrum handlu jedwabiem, a drogie sklepy z jedwabiem nadal mieszczą się w budynku do dziś, chociaż branża ta nie jest już tak widoczna jak kiedyś. Oprócz tekstyliów jedwabnych jego handel obejmował także produkcję i sprzedaż samych kokonów jedwabnych, stąd jego nazwa. Han również przeszedł liczne renowacje i naprawy, między innymi w tysiąc sześćset trzydziestym roku, tysiąc sześćset siedemdziesiątym pierwszym roku i tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku. Mały meczet w jego centrum został ostatnio odrestaurowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku i w dwa tysiące siódmym. Han odwiedziła królowa Elżbieta druga w towarzystwie prezydenta Turcji Abdullaha Gula w dwa tysiące ósmym roku. Obecnie w Han znajdują się także kawiarnie i ogrody herbaciane. Han jest zbudowany z naprzemiennych warstw cegły i kamienia, co stanowi część dekoracyjnego efektu wizualnego jego zewnętrznej części. Jak większość typowych karawanserajów, ma on plan prostokąta z dużym centralnym dziedzińcem o wymiarach czterdzieści pięć przecinek dziewięć na trzydzieści siedem przecinek pięć metra. Wokół dziedzińca biegnie dwupiętrowa galeria, która zapewnia dostęp do małych, sklepionych pomieszczeń otaczających kompleks. Na parterze znajduje się pięćdziesiąt pokoi, a na piętrze pięćdziesiąt cztery pokoje. Na środku dziedzińca znajduje się mały, ośmiokątny kamienny meczet lub sala modlitewna, mesjid, wzniesiona nad ziemią na ośmiu filarach, do której prowadzą marmurowe schody. Powodem tego podwyższenia była chęć upewnienia się, że meczet nie został zabrudzony przez juczne zwierzęta trzymane przez kupców na parterze. Pod meczetem na poziomie parteru znajduje się fontanna i miejsce do mycia się do rytualnych ablucji. Do Han wchodzi się przez monumentalny portal z kamienia i cegły, który wystaje z reszty fasady budynku. Portal ozdobiony jest spiralną listwą na krawędziach, a także geometrycznymi wzorami wykonanymi z wstawek kolorowych płytek na spandreli nad łukiem.
Jak to, żeby się nie odbijało słońce, o tak.
Jak w śniegu w tych kokonach pan.
Tak, tak.
Śnieg.
Te o, wszystkie kolory. Wszystkie kolory, jakie chcecie, do kardiganów, do płaszczy, do kurtek, wiesz, męskie, takie kolory męskie i damskie. Dobrze, to może.
Nie wiem po ile.
Z sezamem.
Sezamem takiego jednego?
No.
How much? Bo ja mam jeszcze dziesięć, czternaście. Dobra.
Czekaj, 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 bo może tutaj...
Dobra. Dzięki. Masz.
Chcesz?
Dziękujemy. Jeszcze ciepły.
Tak?
No.
Ile w końcu?
Dychę.
A czternaście tam było napisane, nie?
No, w promocji. Dobry. No, dobre.
Złoty sześćdziesiąt, a nie osiem.
No.
Tak, nastawienia.
No. No.
Nie wiem, co jest kibelka.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.